Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy. W ubiegłym tygodniu odbyła się kolejna sesja Rady Gminy, gdzie wprowadzaliśmy nowe inwestycje, nowe projekty, tak jak obiecywałem, abyśmy mogli zmieniać naszą rzeczywistość i przyszłość na lepszą. Ale dzisiaj chcę powiedzieć o innej bardzo miłej sprawie, o bardzo miłym wydarzeniu. Otrzymałem od dzieci z Sulowa taki list z narysowanymi atrakcjami placu zabaw. Placu zabaw, który już od kilku miesięcy projektujemy dla tej szkoły. Chcę podziękować Antosiowi, Michałowi, Julii, Natalii, Martynce, Kornelii, Lenie, Ignacemu i innym dzieciom, które napisały do mnie, abyśmy ten plac zabaw mogli razem zorganizować. Jestem po spotkaniu z rodzicami dzieci z tej szkoły i tak jak mówiłem, od ubiegłego roku staramy się przygotować projekty takich centrów aktywności. Centrów aktywności dla mieszkańców, tak aby dzieci, młodzież, dorośli mogli razem przebywać, odpoczywać i się bawić. W Sulowie przygotujemy takie centrum aktywności i będzie to zupełna zmiana. Będzie to całkiem inna rzeczywistość niż ta, jaka dzisiaj jest na placu zabaw przy szkole w Sulowie. Będziemy takie centra budować w większych i mniejszych miejscowościach. Wszystko, drodzy mieszkańcy, dla naszych dzieci, dla naszej młodzieży, tak abyśmy razem mogli spędzać czas i odpoczywać.